Największa hańba dla faceta to być kumplem dziewczyny. Witam. Ogólnie, jeśli będziesz naprawdę atrakcyjny, tak naprawdę, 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 to powiem ci szczerze, nigdy nie będziesz miał koleżanek. Wiem, że to może dziwnie brzmi, ale taka jest prawda. I wszystkie moje, nazwijmy to, dziewczyny, z którymi się spotykałem, to były dziewczyny, z którymi albo do czegoś doszło łóżkowego, albo kontakt po prostu się urwał bardzo szybko. Rozumiesz? Dlatego widzisz, każda moja, można to powiedzieć, dziewczyna to była dziewczyna, no, z którą coś zrobiłem seksualnego. I widzisz, ja działam z poziomu, nazwijmy to, atrakcyjnego mężczyzny. Rozumiesz? I ze mnie nie da się zrobić kumpla. Widzisz, jakiś czas temu gdzieś tam poznałem jakąś tam dziewczynę na Tinderze. Bardzo dużo dziewczyn z Tindera ogólnie ma takie założenie, że ona sobie zrobi gdzieś tam z faceta kolegę i tak dalej, ale tak naprawdę z prawdziwego samca, nazwijmy to imperatora, nie da się zrobić kumpla. I widzisz, no i poszedłem na pierwsze spotkanie, pocałowałem dziewczynę w policzek, bo gdzieś tam się odsunęła, drugie w policzek i później na trzecim spotkaniu pocałowałem ją w usta. I ona zaczęła do mnie później coś tam gadać, że coś tam, że nie jest gotowa, bla, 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 że tak wolałaby, żeby to tak zostało, żebyśmy tego i tak dalej. Ja, wiesz, olałem to, myślałem, no dobra, coś tam marudzi i tak dalej, spoko. No i na następnym spotkaniu złapałem ją i znowu ją pocałowałem w usta. I ona już się zbulwersowała, rozumiesz? Ona już się zbulwersowała, zaczęła, jakby to powiedzieć, no, tak mnie w czoło palnęła i poszła. No i później, wiadomo, wylew wiadomości do mnie i tak dalej, że ona jest po jakimś długim związku, bla, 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 bla i tak dalej. I ona do mnie coś tam, coś tam, taką mi długą wiadomość napisała, i na koniec tej wiadomości, że ona nie wie, co ma robić. Ja mówię, jak nie chcesz się całować, to nie spotykajmy się.
No i ona coś tam znowu napisała, ja już jej nie odpisałem, nigdy jej nie widziałem. Rozumiesz? Tak zazwyczaj wygląda u mnie <laughs> spotykanie się z dziewczynami. Jeśli mam jakąś, nazwijmy to, koleżankę, to jest to koleżanka, za którą się zabieram, rozumiesz? I widzisz, wiele dziewczyn nie chce ze mną utrzymywać znajomości na stopie koleżeńskiej, bo ja zawsze zapinam te laski. Rozumiesz? Nawet jeśli robię jakąś relację FWB, to i tak dziewczyny często no, wymiękają, bo jej się to nie opłaca. Rozumiesz? No bo ja przykładowo jadę po laskę, przywożę ją do siebie, stukam ją, odwożę ją i nara. Po pewnym czasie taka dziewczyna, no po prostu znika. Znika, ja dzwonię raz, nie odbiera, nara. Rozumiesz? I widzisz, jest tak, bo ja nie wierzę w przyjaźń między mężczyzną a kobietą. Ja nawet jak się spotykałem z jedną dziewczyną z 2 miesiące, czy tam ile tam z przerwami, i ona mówiła mi nawet, że nie, my się kolegujemy i tak dalej, i tak dalej, wiesz co chodzi, że coś tam, że coś tam, i tego i tak dalej, to i tak tam doszło do stosunku i to nie tylko raz, rozumiesz? A że ja po prostu działam na wiele frontów, to ona się znowu zbulwersowała, gdy ja zacząłem inną dziewczynę zapinać, rozumiesz? I nawet jej o tym powiedziałem, bo powiedziała, że jak będę coś z tego, to mam jej powiedzieć. No spoko, no dobra, to już to z nią zrobiłem i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? I jaki był jej efekt działania? No foch i zerwanie kontaktu. Rozumiesz? Zawsze jak idę z dziewczyną na spotkanie, zawsze coś chcę z nią zrobić. Rozumiesz? I to jest właśnie jeden z głównych powodów, przez które te dziewczyny, które nie brały mnie na poważnie, po prostu już nie odbierają więcej telefonu po spotkaniu. Rozumiesz? To jest właśnie to. To jest właśnie to. Bo widzisz, to pokazuje, że jestem atrakcyjny. Bo kobiety zazwyczaj robią sobie kumpli z mężczyzn nieatrakcyjnych. Rozumiesz?
Dla mnie, widzisz, obrazą jest to, że dziewczyna przy mnie mówi o innych gościach. Rozumiesz? Jest to obraza. Czasem, najczęściej jak już coś, to słyszę coś o byłym. Rozumiesz? Tak jakby akceptuję to, można powiedzieć, w takim sensie, że dziewczyna wylewa z siebie te kwasy. Ale oczywiście zabieram się za nią. I w momencie, gdy coś chciałem z nią zrobić, a ona nie pozwoliła, rozumiesz? Albo dziewczyna, wiesz, czasem jest tak, że bardzo dużo dziewczyn w ogóle z Tindera ma takie dziwne, no mówię, że one chcą sobie z facetów kumpli robić, ale ze mnie nie da się zrobić kumpla, bo ja działam. I widzisz, taka laska mówi, o wiesz co, mógłbyś być fajnym moim kolegą i tak dalej, i tak dalej, no nie, jesteś fajny i tak dalej, i tak dalej. I wiesz, ja ją biorę i całuję. Ja, no, co ty robisz, co ty robisz, i tak dalej, no nie? Jak ci się nie podoba, to nara. Rozumiesz? Widzisz, z samca nie da się zrobić kumpla, bo on zawsze będzie widział w kobiecie samicę do zaliczenia. I to jest ogromna różnica między nieatrakcyjnym a atrakcyjnym mężczyzną. Rozumiesz? Poza tym nigdy w życiu bym się nie spotkał drugi raz z dziewczyną, która jest po prostu grubym smokiem. Rozumiesz? Więc jeśli widzę fajną laskę, która przyszła i tak dalej, i tak dalej, to ja, rozumiesz? To ja działam. Ja nigdy w życiu nie usłyszałem zostańmy przyjaciółmi od laski, rozumiesz? No nigdy nie usłyszałem. Przez całe moje życie nigdy takiego czegoś nie usłyszałem. Wiesz dlaczego? Bo ja zawsze się zabierałem za te laski. I ona doskonale wie, że ja bym powiedział, okej, spoko, to i tak bym na spotkaniu się z nią całował i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? Dlatego dziewczyna widzi, że jesteś atrakcyjny, że po prostu widzisz w niej samicę i tak dalej i ona dlatego zrywa kontakt, bo wie, że mogłaby ulec. Rozumiesz? A może nie jest gotowa. Więc jeśli nie jest gotowa, rozumiesz? To po prostu zerwie ten kontakt. O to chodzi. Tak to działa. Rozumiesz? Tak to działa. Dlatego największą obrazą uważam dla mężczyzny jest to, że dziewczyna zrobiła z niego koleżankę. Dlatego nigdy nie daj się zrobić na koleżankę, bo naprawdę, no mówię, jest to niemożliwe, bo gdy będziesz się zabierał za te panienki, oczywiście połowa z tego albo większa połowa ulegnie ci i będzie chciała później związku. Natomiast te dziewczyny, które coś tam chciały z ciebie zrobić i tak dalej, zobaczysz, że bardzo szybko znikną z twojego życia.